Linia kolejowa trzysta pięćdziesiąt siedem. Zapraszam Państwa na drugi odcinek z Strykowa Poznańskiego do Grodziska Wielkopolskiego. Strykowo, wieś z tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku, była własnością rodziny Korzybok-Strykowskich. W siedemnastym wieku przeszła na własność rodziny Skałowskich, a w dziewiętnastym przeszła na własność rodziny von Tereskowów. Pod koniec dziewiętnastego wieku liczyła trzydzieści trzy domy i dwieście sześćdziesiąt osiem mieszkańców. Położona nad jeziorem Rynnowym Strykowskim. Dawniej była tu stacja, teraz jest przystanek osobowy. W latach pięćdziesiątych docierała do miejscowości kolejka folwarczna z Modrza. Moje przygody, no pamiętam, to były lata osiemdziesiąte. Prowadziłem pociąg do Wolsztyna. Wjeżdżając na tą stację, oczywiście za sterem był pomocnik, który już posiadał uprawnienia maszynisty. No i trwa dyskusja, w pewnym momencie on krzyczy po prostu: mechanik, hamuj. A mówię: człowieku, a kto jest za nastawnikiem? O Jezus, ja, no prawda. I przyhamował, ale niestety lokomotywa i bramkarz były za wskaźnikiem W cztery.
Pociąg zbliża się do przejazdu generalskiego. Na tym przejeździe zginął generał Wojska Polskiego, który podróżował wraz z swoim młodym kierowcą. A pociąg jedzie w kierunku Granowa. Pierwsze wzmianki o Granowie pochodzą z tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to ówczesny biskup poznański Andrzej Zaręba wydał dokument po łacinie, po łacinie określający nowe granice archidiakonatu poznańskiego. Z niedokumentowanej historii w okolicy Granowa odkopano skarb brązowy z okresu tysiąc siedemset do tysiąc pięćset lat przed naszą erą, należący do kultury unityckiej, najbogatszy spośród przeszło dwudziestu skarbów z wczesnej epoki brązu w Wielkopolsce. Nazwa wsi wywodzi się od słowa gran. Było to gniazdo rodowe Granowskich, herbu Leliwa. Jeden z najtragiczniejszych epizodów w Granowie był najazd szwedzki, w którym w płomieniach stanęły domy i folwarki.
Wybuchła w tym czasie również straszna zaraza, wyginęło wielu mieszkańców z Granowa i okolicznych miejscowości. Ocalał częściowo kościół. W tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku Dorota Radomicka kazała rozebrać i na jego miejscu postawić nowy kościół. A teraz trochę moich wspomnień z tej linii. Na P K P wprowadzane są radiotelefony, oczywiście główne linie dostały, a takie boczne tutaj jak ta na Grodzisk to niestety nie. No i pewnego razu prowadziłem pierwszy pociąg do Grodziska. Podjeżdżam do semafora wjazdowego, podaję sygnały baczność, żadnej odpowiedzi z nastawni, nic. Co tutaj zrobić? Po prostu przełączyłem się na kanał, aby nawiązać rozmowę z Opalenicą. Poinformowałem o sprawie Opalenicę i oczywiście dyżurny z Opalenicy przedzwonił do Grodziska, no i poinformował dyżurnego, że stoimy pod semaforem wjazdowym. Po chwili został wyświetlony sygnał wolna droga. Drugie zdarzenie, jakie miało miejsce w samym Grodzisku w drugiej połowie lat osiemdziesiątych na lokomotywie S P czterdzieści pięć przyprowadziłem pociąg osobowy, ostatni z Poznania, i w trakcie objeżdżania składu, bo rano ten skład wracał oczywiście do Poznania, nastąpiło wykolejenie lokomotywy dwoma osiami. No było tam ograniczenie prędkości do piętnastu na godzinę. Ja jechałem dziesięć. No i przyszła szacowna komisja, jeden z członków komisji, jakby mechanik jechał te piętnaście, to by się nie wykoleił, <laughs> a przy dziesięciu zbyt wolno jechał i się po prostu wykoleił. I ot takie było stwierdzenie.
Z sentymentem wspominam również piwo grodziskie, bardzo smaczne, a zwłaszcza z soczkiem. Się kupiło świeże piwko w Grodzisku po skończonej służbie, można było skonsumować. Na temat historii stacji Grodzisk będzie specjalnie film nakręcony już częściowo. No co, wspomnę tutaj, że dochodziły również tu dwie linie z Kościana, która powstała w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Obecnie jest używana przez Grodziską Kolej Drezynową. Natomiast ta, która prowadziła do Opalenicy, używana od tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, została rozebrana w dwa tysiące dziesiątym roku. Pociąg wjeżdża na stację Grodzisk Wielkopolski. Muszę stwierdzić, że miasto bardzo czyste, zadbane. Trwa remont stacji, budynku stacyjnego. Rampa przeładunkowa przy magazynach. No i jesteśmy w Grodzisku. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny film. Oto autobusik S A sto trzydzieści cztery, którym jechałem z Poznania.